Jo, siemanko! Z tej strony Lucky.10.3 i dzisiaj jest ze mną...
Ja, Krzychu.
I dzisiaj nagrywamy Emergency i uciekam przed policją.
Ogólnie mamy taki przypał, że nas każdy, czyli pięciu policjantów nas goni.
Pół serwera nas gania. A więc no.
Czyli tak, sześć osób nas gania.
Właśnie. Lajki, sub z dzwonem, jeżeli chcecie, żebyśmy im uciekli, prawda?
<laughs> Ja.
I dzisiaj będzie odcinek, jak wbijamy Supermana w Fortnite, prawda?
O, jakie słotów! O kurda, ja mam zły pomysł.
Masz bardzo dobry pomysł.
A, widzisz tam, widzisz tamto auto?
Siemandero. No siema, Henie.
Szybko wsiadaj! Wsiadaj!
O kurczę, ktoś jest!
Wsiadaj.
Ktoś jest, ktoś jest, gdzieś, gdzieś. Ps, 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 ps. Mówiłem tobie, że pół serwera nas gania.
Kręcony, uciekamy. I słotowczy.
Zgłoszę na policję, że nas zganiają. To przecież jest niedozwolone.
Ale wiesz... A...
Zgłosiłem.
Nie, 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 Laki mamy po życiu. Laki, Laki, mamy po życiu. Kurwa.
Chodź, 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 ty zaś.
Pierdzielamy. Laki, zlez pod auto.
Respy, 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 jest, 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 jest auto! Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Dobra.
No. Nie, wsiadła! Wsiadaj!
Ale jedziemy, jedź, jedź sobie, jedź.
To auto jest do kitu!
<laughs> Nice.
Ja daję naprawić. Uwaga, żeby mógł... Mogę, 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 mogę! <clears throat> Napraw, 7 słów.
A wiesz, że mamy teraz przerąbane?
Nie mamy.
No jedź, szybko, teraz, jedź.
Mamy dużo paliwka, może <clears throat> starczy nam na 2 minuty. Już auto rozwaliłam.
Dobra, dobra, jedź, ja zrespawnię auto i wiesz, w którą uliczkę może. Nie, gonią nas.
Gonią nas? No to nie respisz auto.
Nie respię, czemu?
Nie respisz, bo nas psy gonią. Ty jak ty chcesz auto zrespić. Siemandero.
Jo.
<laughs> Co ty robisz? Uciekaj!
<laughs> No jadę, no!
Ja mogę wysiąść i ich zabić.
Nie wysiadaj! O nie! Skół nam się jara.
<laughs> Jak? Laki, co ty zrobiłeś? Dobra, no ja spieprzam! Laki, spieprzaj!
Jadę, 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 jadę!
Nice, nice, nice.
Nie jedzie!
Jedź, uciekaj, uciekaj.
<laughs> Nie jedzie! Jadę, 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 jadę!
Jest!
Bez koła, ale jadę!
Kurno!
<laughs> A ja mam koło, tylko...
Tym, tym, tym!
Jedziemy. Nie dogonią nas.
Dobra, wysiadaj, wysiadaj!
<laughs> Jest! Nie dogonią nas naszym moim...
Chodź, chodź! Przed ten sklep, przed ten sklep. Dawaj, szybko.
Gdzie?
Sklep. Uciekamy do szpitala i potem parking przejdziemy.
Mam problem, mam gwiazdkę.
Ja mam problem, ja mam jedną i pół gwiazdki.
Miałem... Ja raz miałem 10, 5 gwiazdek, ale...
A co? Ej, szkoda, że patrz, na przykład jak masz 5 gwiazdek, to ci przenosi na serwer i tylko słodowcy cię ganiają.
No. To było najlepsze. Jak policjant ma 5 gwiazdek, to jest słotowcem. Mam drilla, możemy wiesz co zrobić.
Nie, bo nie mamy auta.
A. No i co z tego?
Jak będziemy mieli auto, to możemy.
Ale mam drilla. Drill ważniejszy.
No ja nie mogę skakać. Ja już nie mam energii.
A ja nie mogę chodzić.
Chodź.
Mogę zgłosić na policję, że nie możemy chodzić, żeby nas po nas przejechali.
Nie! Dobra, ja spieszam od ciebie.
Dobra, tak.
A masz auto.
Dobra, jesteśmy i ja wsiadam teraz do niego.
<laughs>
I dobra, lecimy. Nagrywamy. Dobra, like i sub z dzwonem. Dobra, idziemy.
Cio?
Idź.
Czekaj chwilę.
Piszcie, widzowie, czy byście chcieli live'a na tym kanale. Ty byś chciał live'a? Czy nie? Chciałbyś live'a? Lecimy. Jedź. Czekamy, czekamy, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Jedziemy, jedziemy. Kto to dołączył? A to ty.
Taki.
Co?
Idziesz na Fyfy.
Dobra, widzowie, to już by było na tyle. <clears throat> Hej, siema i nara!